Niedoszły kierowca jest w rękach policji. Problem w tym, o co go oskarżyć. Dariusz Łapiński.
W tym miejscu znajduje się obiektyw kamery.
Sprzęt jak ze szpiegowskich filmów.
Specjalny taki przekaźnik do transmisji.
W Warszawie jest używany również do innych celów. W jednym z ośrodków egzaminacyjnych w ciągu kilku tygodni z egzaminów uciekło dwadzieścia osób podejrzewanych o korzystanie z pomocy takich kamer. Dzisiaj podejrzenia się potwierdziły. Dzięki szybkiej i zdecydowanej interwencji dwóch egzaminatorów zatrzymano osiemnastolatka, który zamiast z wiedzą przyszedł na egzamin z takim sprzętem.
To wszystko jest, tutaj jest kamera, która jest odpowiednio podłączona.
Zapytałem, czy sam rozwiązuje ten test. Przyznał się, że nie. Poprosiłem, żeby z tej pomocy zrezygnował.
Łatwo nie zrezygnował, ale udało się.
I co, zdałeś?
Przekazany w ręce policji osiemnastolatek zeznał, że specjalny zestaw kupił za tysiąc złotych.
Posiada odbiornik.
Handlarze mieli mu go zaoferować w pobliżu ośrodka.
Jest to jakaś zorganizowana grupa, która namawia ludzi do pewnych ułatwień związanych z składaniem egzaminu teoretycznego.
Jak dotąd grupa ta była nieuchwytna, teraz ma się to zmienić.
Staramy się odnaleźć osobę, do której przekazywany był obraz i osobę, która podpowiadała.
To jest antena indukcyjna, którą on ma na szyi do nadawania sygnału.
Na razie na ich ślad nie trafiono, specjalnie przeszkolono za to wszystkich egzaminatorów. Od dziś nawet z kamerą w guziku niełatwo będzie zaliczyć egzamin.
Patrzymy w odpowiednie miejsca, to znaczy guziki, suwaki nietypowe, czyli rozszerzające się w pewnym miejscu, tam gdzie można umieścić główkę od kamery.
Wykrycie kamery może być jednak trudne, bo na pierwszy rzut oka bardzo trudno odróżnić ją od guzika. Ruch w sklepach z takim sprzętem wzrasta z roku na rok. Największy jest tuż przed egzaminami maturalnymi i wstępnymi na studia.
Ja to możemy w prawo, w lewo i sobie ustawić.
Tym bardziej, że dostępny w Polsce sprzęt jest coraz lepszy.
Mamy zestawy, które potrafią wysyłać do pięciu sześciu kilometrów w terenie otwartym.
Pierwszy zatrzymany za ściąganie przy pomocy kamer jest, ale jest też problem, jakie zarzuty mu postawić.
Może być tutaj naruszenie kilku przepisów. Najbardziej prawdopodobnym jest to, że naruszyła artykuł dwieście osiem prawa telekomunikacyjnego, który mówi o tym, że pewnej częstotliwości wykorzystywać nie można.
Na postawienie odpowiednich zarzutów i wystąpienie do sądu o ewentualny areszt prokuratura ma czterdzieści osiem godzin. Dla niektórych egzaminy na prawo jazdy nie są łatwe, to jednak nie powód, żeby łamać prawo. No ale są tacy, którzy potrafią się uczyć tylko na własnych błędach. Dariusz Łapiński, Fakty.
Od kilkudziesięciu godzin służby ratownicze szukają.